Cześć, Natalia Knap z tej strony. Chciałabym Wam dzisiaj rozwiać mit o magicznej różdżce. E, <laughs> magicznej różdżce terapii, zmiany i pracy nad sobą. Em, zacytuję tutaj mojego ukochanego pisarza Witolda Gombrowicza z książki Pornografia. Zdanie, które po prostu podkreśliłam grubą kreską i tylko zrobiłam przerwę i powiedziałam dzięki Witek, naprawdę serio, no ale już to wiem od wielu, wielu lat. I to zdanie brzmi w następujący sposób. Jesteśmy skazani na rozwój. I czy nam się to podoba, czy nie, życie jest jedną wielką podróżą. Podróżą przez różne krainy, podróżą, która polega czasem na wspinaczce, czasem schodzeniu z gór i tak dalej, i tak dalej, odpuszczaniu, uczeniu się nowych rzeczy i tak dalej. I w momencie, w którym wpadacie do mnie do gabinetu, i to jest, ja Wam dziękuję za taką szczerość, że mówicie, że chcielibyście jakiś magiczny eliksir, który ja Wam dam i przepiszę. Magiczne eliksiry, aczkolwiek wywalmy to pierwsze słowo magiczne, są u psychiatrów, to oni przepisują leki. Natomiast słuchajcie, to jest droga donikąd. Jeśli nastawicie się na to, żeby zmianę uzyskiwać tylko farmakoterapią, tylko i wyłącznie farmą, a nie pójdzie tam praca tu ze sobą, to będziecie się kręcić w kółko i to będzie Wam zajmowało wiele, wiele lat. Nie ma czegoś takiego w rozwoju jak magiczny eliksir, który jak zaczniesz pić, to wszystko zacznie się zmieniać. No nie. Praca nad sobą wymaga pracy nad sobą. Rozwój wymaga czegoś, co będzie Cię zapraszało do stop klatek w życiu, będzie Cię zapraszało do takiej analizy, czy ja jestem w tym miejscu, w którym chcę być. Będzie Cię zapraszało do czegoś takiego, że mm, czasami ta zmiana będzie wymagana i ta zmiana jest częścią życia. I w momencie, kiedy nie zaakceptujecie tego, że jesteśmy skazani na rozwój, że zmiana jest czymś najbardziej stałym i przewidywalnym w życiu, to będzie Wam w tym życiu bardzo trudno i będziecie oczekiwać właśnie takiej magicznej różdżki, czy w postaci pigułki, eliksiru, czy jakiejś metody do zmiany, ale to Wam nigdy tej zmiany nie da, bo tak naprawdę tą zmianą jesteście dwadzieścia cztery godziny na dobę i z tej zmiany możecie korzystać dwadzieścia cztery godziny na dobę. I to, co u mnie jest magiczne w gabinecie, to jest moje stanie za Wami murem, pokazywanie Wam, gdzie już się zmieniacie, pokazywanie Wam, jak sobie już radzicie, chociaż Wy tego kompletnie nie widzicie. I to jest magią pracy w takim gabinecie, który ja prowadzę. Tak, do tego są prace domowe, do tego jest analiza, do tego jest omówienie, do tego jest czasami skorzystanie z tablicy i wypisanie sobie jakiegoś zdania, które powtórzysz dziesięć razy i potem będzie trzeba je tak długo powtarzać, aż w końcu uda ci się to zdanie zwerbalizować i postawić komuś granicę. Natomiast to wymaga pracy.
I idąc ponownie za Witkiem, tak, jesteśmy skazani na rozwój i to, że zakończysz cykl jakichś spotkań ze mną czy z innym terapeutą, to nie oznacza, że to jest koniec zmian w Twoim życiu. A co jeśli to jest dopiero początek, a Ty jedynie w trakcie spotkań ze mną otrzymałeś do tego odpowiednie narzędzia. Cześć!